Elo, elo, siemandero, witajcie w kolejnym już odcinku. Dzisiaj będzie recenzja, recenzja kart NINJAGO. Mam tutaj aż dwadzieścia mm, tych, y, k- dwadzieścia pudełeczek po pięć kart, czyli razem aż sto kart. Y, mamy tutaj Kaja, mamy też Lloyda, to jest chyba Cole i Jay. Nie wiem, od czego to zależy, że jest na przykład najwięcej Kaja, trochę mniej jest Lloyda, jeszcze mniej jest y, Cola, a najmniej, bo tylko dwie karty są Jaya. Więc sobie to troszkę posegreguję i widzimy się za chwilkę. Ok, już sobie posegregowałem trochę karty. Tutaj mamy y, trzy Kaja, więc od tego tych kart zaczniemy. Więc proszę bardzo, jeszcze tylko chciałem wspomnieć, że mamy, nie wiem, czy to będzie widać, ale tutaj jest napisane ewidentnie, że są trzydzieści dwie karty holograficzne, szesnaście kart neonowych, szesnaście kart ogień, lód i tutaj mamy siedemdziesiąt, y, chyba siedem kart postaci. Więc zaczynajmy opening. Okej, są. No zobaczymy, czy y, jest, jak, są jakieś fajne. Mamy cyfrową Nię. Jakaś karta, karta puzzle. To jest chyba karta y, akcji. Jest, y, to jest jakaś karta bardziej chyba neonowa. Więc ją sobie odłożę i na bok. Mm, jeszcze potem sobie popatrzę, czy to faktycznie jest neonowa, czy jakaś inna. Ona idzie też na inną kubkę. Teraz sobie otworzymy może, ok, Lloyda. Taką. Nie wiem, od czego to zależy, czy to po prostu tak się stało. Mamy Scotta, jak tutaj widzę. I jest także yy, ostatnie podejście, karta puzzle. O, jest jakaś fajna karta. Jest kolejna jakaś taka fajna holograficzna. I Joker. Okej, ona idzie też im na bok. Tam są papierki. Tutaj znowu weźmiemy Kaja. Oki. Proszę bardzo. O, mamy y, mistrza miecza śnieżnego. Jest Pixel, bardzo mądra. I Perła Lądu. No okej. Tu mamy kolejnego kartę puzzla i awatar Lloyda. Widzę, że w każdej paczuszce są jakieś takie właśnie trochę holograficzne, neonowe. No to bardzo fajnie. Jeszcze tylko sobie popatrzę tutaj. Czy faktycznie są trzydzieści dwie hal-, karty holograficzne, szesnaście neonowych i szesnaście kart. Myślę, to są, myślę, że to są karty holograficzne. Teraz weźmy Lloyda. Saszetkę z Lloydem.
Jest ultrafiolet. Mamy tutaj też kamiennego wojownika. To jest z serii piątej, jeszcze tylko tak powiem. Jest Kai niby, z niby krainy. Całkiem fajne mieli wtedy kapelusze. Bardzo fajnie się tutaj świeci. I dwie karty. O, są pojazdy. No to całkiem nieźle. Weźmiemy teraz może... O, kola weźmiemy. O, Mroczny Władca. Bardzo podły. Fajna w ogóle minifigurka. Pustynny Lloyd. Mamy też mega cyfrowego Kaja. Bardzo ciekawa karta, tak w ogóle. I znowu, nie, tym razem jest pojazd, mm, powtóreczka. I mamy tutaj z dwunastego sezonu, sezonu lodu, to był karta puzzle. Tutaj weźmiemy tym razem Lloyda i mamy, o, y, płomienna żmija, znowu skocik. O, to była powtóreczka chyba. Tutaj mamy sukces. To pewnie jakaś karta y, dodatkowa. I awatar Kola. Subcio. A weźmy sobie teraz może, niech będzie Jay. Zobaczmy, jak Jay wyjdzie. Jest drużyna gazeciarzy. Y, tutaj był, y, pamiętam, Lil Nelson, jakoś tak. Paskudna ultrafiolet. Okej. Jest karta. Tak, są dwie karty jakiegoś utku. Jest Unagami! Mega Unagami. Bardzo fajna postać. Bardzo mi się podobała w tym, ym, tym sezonie. Mi się podobała naprawdę całkiem nieźle. Tutaj mamy ym, Akitę, Daryl Smith, nie pamiętam go w sumie. Och, jest Lodowy Cesarz. Potężny. Bardzo ciekawa karta też, ale chyba z Unagami przegrywa. Tutaj mamy, o jest, Asfira, ale to są karty y, do użycia. One się chyba nazywały, tak, to są y, karty akcji, tutaj macie. Y, dobra, nie wiem, czy nie podzielę tego na dwa odcinki, ale przejdźmy na razie dalej. Weźmy sobie kolejnego y, Kaja. Zobaczmy, jak się tutaj zaprezentuje Kai. O, dobra. Zdziwiona Pola plotkarka, plotkarz, jak ona tam miała, to była dziewczyna Dareta. O, cyfrowy Zane, też całkiem ciekawa karta. Uwaga. Yy, co tutaj mamy? Pustynia Zagłady. Okej, i sukces, czyli chyba powtóreczka. No i Lodowy Cesarz znowu. Nie wiem ile z tych kart, ale się powtórzyły. Patrzcie, Dwo, dwóch lodowych cesarzy mamy. I Kai leci kolejny.
O, teraz jest Vex, generał Vex. To był ten Formling, który nie potrafił się przemienić. Pustynny Lloyd. Pojazd i karta akcji. Oraz jest karta specjalna. Avatar Harumi. Ciekawa też karta. W ogóle możecie pisać w komentarzach, jak wam się podobał opening. Możecie zostawić subskrypcję, lajka. I chciałbym, żebyście napisali, czy w każdej faktycznej saszetce są właśnie dwie zwykłe. O, to są nawet zasady gry, zobaczcie. Czy są w każdej sas- saszetce dwie zwykłe karty, jak tutaj. Widzicie zapewne. Jest, jest czar, bardzo ciekawa też minifigurka. I czy są też dwie karty właśnie takie? Jedna specjalna. Jest! Jakaś lepsza, to jest chyba ta karta ultra. Zobaczcie, jaka widać tutaj fajniejsze są. Mm, to jest ładniejsza od holograficznych. Jest całkiem, całkiem, powiem, no piękna nawet bym powiedział. To trafiliśmy z pudełeczka z Lloydem. A weźmy sobie teraz Cola może. Pyk, zobaczmy, co tutaj będziesz skrywał. O, Gale Plotkara, Scott, Joker, Jokera już małem, miałem, Sprint i potężna drużyna Legacy. Chyba ona wypadła nam na początku. A weźmy teraz Jaya. Ostatni, ale co tam, bo miałem tylko dwóch. Się trafiło. Zobaczmy, czy to będziesz skrywał. Cyfrowy J. No tak, w J cyfrowy J. Tu jest karta akcji. Smok ognia, też ciekawa y, karta. O, trzy teraz były. I Kai. O, to też jakaś inna karta. No to też jest ciekawe. Też tak widzicie, takie ma inne, takie troszkę falowana jest. Tutaj pokazałem. A niech będzie teraz znowu Lloyd. Y, tutaj mamy, o, znowu zasady gry. <laughs> To sobie odłożę. Garmadon, podpój Garmadon. E, to jest fajna karta. Mm, tutaj też jest Śnieżny Wojownik. Karta y, akcji. Latający samochód Nii. Oraz kolejna jakaś taka fajna karta. To jest, tak, ultra kolejna. Bardzo subcio. I to z Lloyda wypada, tak, takie fajne karty wypadają. Zobaczmy teraz Kaja. Ups. Mamy. Tutaj jest y, płomienny mistrz Bata. <laughs> Nie pamiętam go. Tutaj mamy jeszcze mm, podłego kamiennego wojownika. Y, karta puzzle. Też całkiem niezła. Y, o, jest znowu Unagami, Mega Unagami. Y, też ładna karta, bardzo mi już mówiłem, że mi się podoba. I kolejna karta puzzle. I znowu Kai sobie weźmiemy, znowu ciebie. Nie damy ci spokoju.
Znowu zasady gry. Co się stało? Cyfrowy Cole. Karta akcji. Ym, karta... A, to jest chyba pojazd. Jako, to się chyba liczy jako pojazd. Nie wiem, możesz napisać w komentarzu. To jest chyba też pojazd. Yy, robotowy odrzutowiec Kaja w trybie latania. Jest ultra pojedynek, cyfrowy Cole. To, to też jest, widzicie, taka bardzo ciekawa, inna, widać pod światło, karta. To jest kar karta ultra, o ile się nie mylę. I o, pyk. Pyk, pyk, kolejny Kaj. Znowu zasady gry. Patrzcie, mamy cztery y, zasady gry. Y, Nindroid Legacy. Paskudny Generał Vex. A tu jest jakaś inna. Yy, karta puzzle z dwunastego, jedenastego sezonu, ale wiecie, drugi ten. Yy, karta Nia i ultra pojedynek Unagamiego. To jest też yy, karta, to jest chyba ultra. A to ten K jeden to jest chyba yy, karta yy, też jakaś inna. No i teraz nam zostały po jednej karcie. Jest Kai, jest Lloyd, jest Cole. Może zaczniemy sobie od Lloyda. Sorki, były małe problemy techniczne, mam nadzieję, że nie będzie tego widać ostatecznie w filmie. No ale muszę się troszkę pospieszyć. To jest Zwój Zakazanego z Spinjitzu. Mamy też jakąś tutaj kartę, mm, samochód Cola, to jest pojazd i jakaś fajna znowu karta holograficzna. Teraz weźmiemy sobie Cola. Proszę bardzo. Awatar Harumi. Mistrzu jest zrelaksowany. Uhuhu. To, jak, to tak jak ja na filmach. Ym, tutaj mamy wyścigówkę Jaya. Jest solo na gitarze, tutaj też jest Jay i mamy Lloyda. Teraz jest ostatnia już karta. Tu jest Sky. Ojejku, troszkę się mi rozwaliła. Mamy Wszyscy ninja, drużyna cyfrowych ninja. Jak mi się trafiła pod koniec. Zobaczmy, co tutaj jeszcze jest. Kamienny wojownik. Komnata zagadek, to jest z jedenastego sezonu. jedenasty sezon i powtóreczka. Przed chwilą był Lloyd. Widzicie? Kurczę, szkoda. To by było na tyle. Teraz wam pokażę jeszcze papierki. Troszkę ich tutaj jest. Karty y, takie zwykłe, które założymy. No to mamy dwie powtórki Lloyda, Unagami, yy, podręczna drużyna Legacy, Kamiennych Wojowników. O, mamy tutaj Harumi. Znowu dwie powtóreczki. Znowu Unagami, <laughs> czyli znowu powtóreczka tutaj. Więc tu idzie na kubkę, pow- kubkę powtórek. Tutaj mamy awatar Cola. Tu jest cyfrowy Kai. Tu jest inny trochę Kai, więc go sobie odłożę na bok. Tu jest chyba też zwykła karta. Możecie pisać w sumie w komentarzach. Tutaj mamy Ninja. To są bardzo całkiem, całkiem fajna karta. I znowu powtóreczka. Szkoda. Z kart takich lepszych chyba.
To są tutaj, proszę bardzo. Kai, a to nie tutaj. Tu mamy, patrzcie, jakie to są piękne karty. Cztery tylko na sto kart, więc to nieźle. One są chyba holograficzne, jeszcze zaraz sprawdzę. I tu mamy takie karty. No, powtóreczka się trafiła Kaja. Widzicie, są takie jeszcze troszkę inne. I tu mamy jeszcze y, drużynę ninja z kraina, z, y, drużyna ninja z Ninjago City. Całkiem y, fajna tutaj mamy Zejna, Niję oraz Jaya. Y, To jeszcze jest cięcie i widzimy się za chwilkę. Tak jak mówiłem, są trzydzieści dwie karty holograficzne. To pewnie są o te karty, gdzie miałem powtóreczki. Y, Tutaj są y, szesnaście kart jest neonowych. I myślę, że neonowe to mogły być te karty. Chociaż nie wiem. Są też y, szesnaście kart Ogień Lód. To raczej nie były te Ogień Lód. I jest chyba, są, tak, są jeszcze dwanaście podwójnych kart Ultra. I to chyba są karty Ultra. Ponieważ wiecie, tutaj piszę zawsze ultra pojedynek. Tutaj też jest ultra pojedynek. Wszędzie są ultra pojedynki. Albo ultra na przykład Nia. I jest jedna co w szóstej saszetce. No i ja nie wiem, miałem dwadzieścia saszetek, mam cztery. To wyszło w sumie. Yy, I tutaj jedna co w czwartej saszetce. To są chyba te karty, więc też całkiem nieźle. Yy, chciałem wam tylko powiedzieć, że do zobaczenia, do następnego razu. Yy, zobaczymy się następnym razem w kolejnym odcineczku. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. I pa pa!